Siemaneczko wszystkim, ja jestem Merkur, to jest SG Heroes i po miesięcznej przerwie wreszcie jest jakiś film normalny z głosem na moim kanale, a nie jakieś edity tam dupne czy coś. Dobra, bierzemy skrzynkę, a w niej, o, dobra, dupa, nic. I tu też nic. I tu też nic. I wszystko... O, z tego nikt nic nie wziął, dobra. Dobra. I lecim. I jeśli słyszycie, mam nowy mikrofon, jest to Samsung Go Mic, o mieczek. Dobra, jest to Samsung Go Mic. I dobra. No i chyba tyle. No i przepraszam was jeszcze raz, że nie było filmów przez ten miesiąc, ponieważ nie miałem żadnego mikrofonu, a wreszcie sobie kupię nowy. Ale idiota, Boże, nie wziął tych skrzynek. Albo chociaż tamtej jednej, ale dobra. Szczęście dla nas, że nie wziął. I pierwszy raz jestem na tej mapie w ogóle. Drugi raz gram w tą minigierkę. I powiem wam, że minigierka bardzo fajna. O, jeszcze jeden ender z mieczem nie wolno. O, strzały przydadzą się, jak będziemy mieć tego. Dobra. Bardzo dużo tu jest skrzynek, naprawdę. Raczej ender chestu. No i to można powiedzieć, to jest prawie. Prawie jak SG zwykłe. Lecz to się zmienia tym, że zamiast skrzynek są ender chesty i można na przykład stawić takie TNT i nie ma na razie, nie można się bić przez minutę. Jaką minutę? Po 3 minutach dopiero można się bić. Ale to najpierw jest tak. Uuu, nice. Kamienny mieczyk. I najpierw jest tak, że się bijemy 1 na 1 z kimś losowym, prawda? 1 na 1, a potem jest deathmatch, prawda? I w tym deathmatchu, no właśnie, kto jest lepszy? No kto wygra, ten wygra. Jedna osoba może zostać. Dobra, jeszcze mam cały secik nawet dobry. Naprawdę to jest bardzo dużo skrzynek. O, kamienne miecze to dobrze, to nikt nie będzie miał jakby co. To możemy już lecieć, ale przydałoby się coś żelaznego, na przykład taki żelazny mieczyk. To może jeszcze gdzieś tu go znajdziemy. Zeskoczymy sobie tu w domku. Raczej w domkach nic nie ma, wam powiem. Prędzej już znajdziemy coś w ogóle o tu przy drodze, czy gdzieś na ulicy. Dobra, mamy jeszcze 35 sekund do startu. No i chyba tyle. Dobra, tu. O, odnowiły nam się skrzynki wszystkie. Teraz trzeba odnajdywać. Te same skrzynki są odnowione. Dobra, szybko lecimy tu.
Lecimy, lecimy. Uwaga. Dobra. Jakieś tam jabłuszko, klatę mamy taką. Dobra, jeszcze mamy 10 sekund. Lecimy szybko do tej. Może coś lepszego? Dobra. Same kamienne miecze mamy. A jak tak, to dupa nie ma ani jednego. Dobra. I teraz jest pojedynek. 1 na 1. A, dobra. Easy będzie. Dobra. Ciekawe, jak nam z nim pójdzie. Raczej no nie będzie problemu. I no, i go rozwalimy. Wiecie co? Będę honorowy ziomuś. Ziomuś, ziomuś, patrz, łapaj to. I chociaż tyle. I żebyś miał chociaż coś do bicia się. Najgorzej jak nas zabije, prawda? No to gówno daje. Czemu go bić nie mogę? Dobra, mogę. Ale lagi. Dobra. Easy combo, szmato. Dobrze. Wygraliśmy i zaraz za 10 sekund będzie deathmatch, tak. I w deathmatchu się trzeba postarać. No. Czy co, mamy tu TNT i to TNT użyjemy na pewno. Gorzej jak to są takie cheaterzy, co sobie wyskakują po prostu z tego. Albo wiecie co? Czekajcie, jakbyśmy postawili to TNT, to byśmy rozwalili. A dobra, nie będę próbował, bo jeszcze się zabijemy. I co my tu mamy? To wywalmy. To sobie tu dajmy. O, wędkę sobie dajmy, bo podobno jest bardzo dobra. Dobra. I lecimy na razie. Nie wiem, po co on poszedł na środek, ale... Dobra. Nie ma sojuszu. O, luju. Umieram, umieram. O, luju. Dobra, ten też chyba umiera. Ile mi? Sio mi stąd. Gdzie on mnie bije? O. Oczu. Nie pokazałem skilla. Dobra. No i to chyba nie jeszcze na tyle. No i widzimy się na kolejnej arenie, ziomeczki. Okej, dobra, jesteśmy na kolejnej arenie. I no i lecimy. I skrzynka. Uhuhu, dobra. Odejdź, panie. Czemu tu nie widać, jak się otwiera? Dobra, może coś znajdziemy, może coś znajdziemy, może coś znajdziemy, może coś znajdziemy. Dobra, nic nie mamy praktycznie, ale dobra, seta mamy, to mamy, jakieś jedzonko mamy. No i lecimy. Drugi raz znowu na tej samej arenie. Tak wszyscy się zaraz tam pozabijają. Ja sobie przylecę ładnie tym mościkiem. Jakieś kurde nowe bloki w tym 1.8. W ogóle nie wiem, co się pozmienia w tym 1.8, oprócz tego, że dodali króliki. No i chyba tyle. Dobra, tu coś będzie, oby coś było. Kurde, słabo. O, jest jedna skrzynka.
Dobra, pusta już, tu ktoś był. I gdzie ja mogę iść? Gdzie ja mogę iść? Tam na pewno nie. No kurde, tu może coś być naprawdę. No dobra, dobra, jeden. Aha, spoko. Ale typek ma. Szybko. No nic już nie zostało dla nas. Jak się... Dobra. Tu też nie. O, jest jedna skrzynka. Dobra, gówno. Noż kurde, naprawdę słabo, słabo. Słabe naprawdę itemki mamy. Kurde, oby tu coś było zaraz. Jakieś skrzyneczki. Dobra, jest skrzynka, oby nie pusto. Dobra. Jakaś czapka skórzana. A czapkę już mieliśmy. Nie no, spoko. O, tu może, oby. Dobra, papu, przyda się. O, hops. Dobra, ale już i tak mamy lepsze. O, buciki, tak, nice. Mieczyk tylko, żelazny lub kamienny. Wcześniej mieliśmy tych kamiennych mieczyk. Aż, kurde, można by sobie każdym dupę wytrzeć. No, ale no, teraz ani jednego chyba nie będziemy mieć. Tu coś może być za tymi domami. Też nic nie ma. No. Noż kurde. Tu coś może być na 100%. O, jest, dobra. Skrzyneczka. O, TNT, TNT się przyda. Dobra. O, 30 sekund. Zaraz się te skrzynki. Szybko. O, nie zabiera nam hapsów. Dobra. Dobra, łuk, ale strzał i tak nie mamy. Też nic nie mamy. Tam wcześniej na górze widziałem skrzynkę, ale to raczej tam nie będę się wspinał. Dawać szybko do tej skrzynki na środku tego. Dobra, tam sobie ogarniemy. Nice, kamienny mieczyk. Chociaż tyle. Dobra. O, jeszcze tamtą bym ogarnął, ale no. Nie było czasu. Dobra, papu sobie zjemy. To weźmiemy sobie na dwójeczkę, to TNT. No i co on tam ma? Nie wiem, czy lepszy od naszego, raczej chyba nie. Klaty nie mam lepszy, nie mam lepszy, dobra. Znaczy co ja sobie... Trzeba go ładnie zdjąć. O luju. Raczej my seta mamy lepszego. On ma tak jakby skórzanego. Dobra, zabiliśmy go. Mamy coś lepszego. Dobra, nie mamy. Ale... GG. <laughs> Dobra. Teraz zaraz deathmatch będzie. Czyli my spierdzielamy. O luj.
Nie, dawać mnie tu. Dawać, gdzie mnie tu uciekł? Dobra. Coś lepszego mamy? Nie mogę! A, to się tak używa. Dobra, mamy klatę żelazną. Dobra, lecimy. Gdzie mnie z tą wędką? Dawaj ich! On ma diaksowy! Tylko diaksowego najpierw. Dobra. Dawać mnie ten diaksowy miecz. Dawać mi go. Lecimy. Wygram to, wygram to, wygram to. <laughs> Chodź tu. Jaki śmiech jak koza, ty. Jak koza śnieżna. Chodź tu. Zabiję cię. Chodź tu. Nie ma uciekania. No chodź tu. A zwaliłem. O ty, mendo. Put your hands in the air. Chodź tu. Chodź tu. Czekaj, tak uciekaj. To cię zabiję. Chodź tu. Nie, chodź tu. Chodź. O ty. O ty, dziadu. Patrz. Chodź tu. Dobra. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Masz mi kompas to, tak, tak. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Dobra. O i tak. Ta ludzka człowieku, skill. Dobra. To jest koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Trzymajcie się, nara. Cześć!
In a few 'Cause I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do.
Hello world, I'm Bandana, nice to meet you. Got some questions I'm wondering, can you answer? Like, how much longer I do this? How much longer I do this? Till they realize they stupid for overlooking this cool kid. They put me on at parties jamming.